No właśnie, tak wyglądają na dziś Włoszakowice. To jest strona wjazdowa od strony Leszna. Tutaj semafora jeszcze nie ma, bo wymieniamy napędy. Ale idąc dalej, tutaj zieleń już się dość mocno wykończyła. Mamy przepust, który jest zarośnięty, barierki urosły. Tutaj szykuję miejsce pod nastawnię WCE1, która no, teoretycznie jest w fazie mocnego prototypu i się robi. Muszę jeszcze dach skończyć, natomiast jadąc dalej, tu już się zaczyna część stacyjna, powstały ogródki, tutaj troszeczkę jeszcze będzie zmian. Tutaj jest budyneczek już wstawiony, pierwsza przymiarka, bo to jest jeszcze nie przyklejony, taki budynek gospodarczy. Tutaj też będzie mały budyneczek, natomiast tutaj plac załadunkowy i zaczynają się perony. No i tu miejsce na najważniejszy budynek dworca, który też się właściwie już rysuje. Pomalutku sobie go tam uskuteczniam. I to jest pierwsza część. Drugą część mam z drugiej strony garażu. Tutaj tory wjazdowe, wyjazdowe właściwie już ze stacji, kończą się perony. Tutaj też zieleń już pomalutku rośnie. Natomiast tutaj właśnie pracuję teraz nad tą stroną drugą, stroną od strony z Zbąszynia, czy też Wolsztyna, Boszkowa. A tu taki moduł, jeden z klubowych sobie przyłożyłem, żeby to skontrastować, bo tu jak widzicie, no, rozstrzał pomiędzy tymi dwoma kolorystykami jest okrutny. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Natomiast tutaj teraz walczę właśnie z krzaczkami. Przystanek właśnie postawiłem i pomalutku to się tutaj deklaruje.